Cześć! W tym odcinku dowiesz się, jak podłączyć wideodomofon Nice z centralą sterującą napędu bramy. Wybierając urządzenie elektroniczne do swojego domu, najczęściej chcemy, aby były one jednej sprawdzonej marki. Nie inaczej jest z napędem bram wjazdowych oraz wideodomofonami. Firma Nice, prócz napędów bramowych, posiada w swojej ofercie również wideodomofony. Oczywiście każdy z nich można zintegrować z centralą sterującą bramy. Służy do tego moduł NC-05, który znajduje się w komplecie z każdym monitorem wideodomofonu Nice. Dzięki niemu możemy z poziomu monitora sterować nie tylko furtką, ale również automatyczną bramą wjazdową. Moduł NC-05 jest elektronicznym przekaźnikiem, dzięki któremu możemy podać impuls na wejście sterujące centrali napędu bramy. Domyślny czas trwania impulsu wynosi 0,2 sekundy i jest on regulowany z poziomu ustawień zaawansowanych monitora wideodomofonu. Może zaistnieć potrzeba jego wydłużenia, jeśli brama nie ruszy na standardowym ustawieniu. Warto jednak wiedzieć, że czas impulsu sterującego nie powinien przekraczać 2 sekund. Podłączenie przekaźnika wideodomofonu z centralą bramy realizujemy za pomocą przewodu dwużyłowego. W opakowaniu znajduje się moduł NC-05 oraz instrukcja obsługi. Urządzenie zamknięte jest w niewielkiej obudowie, którą najlepiej umieścić za monitorem w puszce podtynkowej. Na froncie znajdziemy złącza samozaciskowe oraz nalepkę z oznaczeniami potrzebnymi do właściwego podłączenia przekaźnika z monitorem. Do prezentacji wykorzystam zestaw wideodomofonowy Nice Look Plus B. Zestaw jest już wstępnie przeze mnie podłączony według widocznego schematu. Działa wywołanie rozmowy oraz otwieranie furtki z poziomu monitora. Teraz wyłączamy zasilanie monitora, zdejmujemy z wieszaków i zabieramy ze sobą. W komplecie z monitorem otrzymamy kilka przewodów połączeniowych zakończonych wtyczką pasującą w gniazda monitora. My wybieramy przewód czterożyłowy o kolorach biały, żółty, niebieski i czerwony.
Przewód podłączamy do gniazda P3 w monitorze. Do modułu NC-05 podłączamy przewód niebieski, czyli GND, oraz przewód żółty data. Pozostałe przewody należy zaizolować. Teraz podłączamy zaciski NONC oraz COM do wejścia sterującego napędu bramy. Centrale NICE mogą posiadać różne oznaczenia zacisków sterujących krok po kroku. Na przykład P.P, SBS, krok po kroku plus Common. Ja do prezentacji wykorzystam napęd Robust 600 z centralą RBA3R10. W tym przypadku do sterowania impulsowego mamy dedykowane zaciski SBS. Dzięki tym zaciskom moduł NC-05, podając krótki impuls, wydaje jedno polecenie do napędu. Na przykład jedno naciśnięcie otwórz, drugie naciśnięcie zamknij. Załączam zasilanie zestawu wideodomofonowego. W monitorze Look B, aby uzyskać szybkie sterowanie bramą, muszę jeszcze włączyć jedną funkcję w ustawieniach. Jest to odblokowanie monitora. Dzięki temu sterowanie bramą będzie możliwe bez nawiązania rozmowy z kamery przy furtce. Aby to zrobić, naciskam ikonę ustawień. Strzałką w dół naciskam do momentu ustawienia funkcji odblokowanie monitora. Naciskam przycisk ustawień. Następnie strzałką w dół ustawiam parametr włącz. Ponownie przycisk ustawień. W celu wyjścia z programowania naciskam przycisk powrotu. Teraz sprawdzamy działanie. Naciskamy przycisk podglądu. Teraz kluczyk. Pojawi się wybór. Kluczyk numer 1 to otwarcie furtki, kluczyk numer 2 to sterowanie bramą. Aby wybrać kluczyk numer 2, naciskamy strzałkę w dół. I aby zatwierdzić, naciskamy przycisk kluczyka. Teraz brama otrzymała impuls sterujący. Jak widzieliście, sterowanie bramy można uzyskać nie tylko z pilota, ale także z wideodomofonu. Z pewnością ta funkcja przyda się niejednemu użytkownikowi produktów firmy Nice. Życzę powodzenia na montażu. Jeżeli chcesz zostać wykwalifikowanym instalatorem produktów marki Nice, zapraszamy na szkolenia organizowane w naszej siedzibie. Do zobaczenia.